Cześć, witajcie. Witam Was po przerwie świątecznej. Dzisiaj taki bardzo spontaniczny i taki bardzo na luzie live i taki bardzo na luzie przekaz do Was. Przede wszystkim nie chciałem wypaść z formy i chciałem tutaj do Was się odezwać, chociaż na krótko, ale odezwać się, poprowadzić to, to spotkanie dla Was dzisiaj, bo przerwę mieliśmy długą. Ta moja regularność, poniedziałek, środa, piątek. Przez święta nie, nie organizowałem żadnych spotkań live tutaj dla Was, nie poruszałem żadnych tematów, więc y, chciałem tak dzisiaj na końcówce tego roku, na końcówce tego okresu świątecznego, y, tych wspólnych spotkań z rodziną, które notabene mam nadzieję, że bardzo miło spędziliście, y, i właśnie jakby podsumować ten, ten czas y, świąteczny i trochę spojrzeć do przodu na to, co, co nas czeka, mimo że pewnie większość z Was już, my, już myśli o Sylwestrze, e, mimo przeróżnych zakazów, mam nadzieję, że każdy z Was będzie, ma już jakieś plany i będzie się dobrze bawił. E, no i tak jak, tak jak mówię i tak jak temat tego live'a dzisiaj brzmi, to koniec, e, bo to czas takich podsumowań, to czas, kiedy podsumowujemy sobie miesiąc, ale to również czas, kiedy podsumowujemy rok. I ten dzisiejszy przekaz nie będzie o podsumowaniu, będzie natomiast, o, będzie natomiast zaproszeniem Was na dwa wydarzenia, które organizujemy jeszcze końcówką tego roku, które właśnie będą swego rodzaju podsumowaniem, które być może będą dla Was impulsem do tego, żeby podsumować sobie ten rok, żeby coś zaplanować na nowy rok. E, także przejdę od razu do tych zaproszeń. Zanotowałem sobie tylko dzisiaj na kartce dwie rzeczy, dwa terminy, o których chciałem Wam powiedzieć. Mianowicie w dniu jutrzejszym organizuję razem, razem z moją partnerką biznesową, Moniką Walkiewicz, organizuję drugiego wspólnego live'a. E, na tym live'ie będziemy Wam opowiadać o tym, jak zaplanować i jak zrobić menadżera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czyli tak trochę klamra, która podsumuje tą moją serię pierwszych kroków do menadżera, w których opowiadałem Wam o takich technicznych aspektach każdej pozycji, o technicznych aspektach planu marketingowego. I właśnie tym, tym takim wspólnym spotkaniem chciałbym dopiąć tą serię i przekazać Wam takie najważniejsze, skondensowane informacje takie rozłożone na elementy pierwsze, więc będzie to bardzo, bardzo precyzyjna wiedza. Wiedza, która tak naprawdę pomaga nam planować plany, układać plany i pomaga nam planować drogę do menadżera w naszym zespole, w naszych zespołach, które tworzymy i którą raczej zachowujemy dla siebie. Także będziecie mieli okazję trochę z tej wiedzy skorzystać, uchylimy rąbka tajemnicy, dzieląc się z Wami takimi właśnie aspektami dotyczącymi tego, jak my pracujemy i jak, jak układamy sobie plan z osobą, która chce i decyduje się na właśnie osiągnięcie pozycji menedżerskiej. Powiemy też trochę przypominając, co tak naprawdę dzięki tej pozycji menedżerskiej my osiągamy, no i jaka droga przed nami się otwiera, bo jak wiecie, jak już omawialiśmy, jak pamiętacie, omawialiśmy plan marketingowy, to pozycja menedżerska to jest dopiero połowa planu marketingowego, to jest tak naprawdę już bardzo fajna, fajne miejsce na tym planie marketingowym, bo zamyka pewien etap tych czterech pozycji tutaj, natomiast otwiera przed nami dużo, dużo większe możliwości. Także wszystko jutro na ten temat, dwudziestego dziewiątego grudnia o godzinie osiemnastej trzydzieści widzimy się na moim profilu facebookowym i na moim profilu instagramowym. Spróbujemy tym razem odpalić tego live'a na dwóch profilach. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Natomiast dla tych z Was, którzy chcieliby dowiedzieć się, po co tak naprawdę dodatkowo zrobić tego menadżera, jak, na czym, jakby z czym to się je, z czym to się wiąże, co jest po drodze. Dla tych, którzy nie chcą wracać do moich czternastu czy piętnastu poprzednich live, live'ów, w których krok po kroku opowiadam Wam o tym wszystkim, to w takim skondensowanym przekazie opowie Wam Monika Walkiewicz i Jacek Walkiewicz, którzy w dniu trzydziestego grudnia o godzinie dwudziestej na zakończenie roku, tuż przed Sylwestrem, tuż przed imprezowaniem i świętowaniem zamknięcia tego roku, zaprezentują Wam yy, właśnie nasz biznes, zaprezentują Wam swoją drogę do menadżera, swoją drogę yy, po kolejne pozycje menadżerskie, opowiedzą Wam, dlaczego oni zdecydowali się jako y, przedsiębiorcy, jako y, profesjonalni liderzy na to, aby właśnie związać swoją przyszłość y, z Forever. Mam nadzieję, że ten przekaz będzie dla Was ciekawy, otworzy Wam również pewne horyzonty. Powtórzę w takim razie jeszcze raz. trzydziestego grudnia, godzina dwudziesta. Będziemy prezentować dla Was szansę na biznes, szansę dwudziestego pierwszego wieku, szansę na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, abyście Wy mogli zmienić coś w swoim życiu. To mogą być niewielkie zmiany, To, ale to mogą być i zmiany, które przyniosą Wam w perspektywie czasu ogromną satysfakcję i ogromny zwrot w Waszym życiu. Oczywiście te daty ja Wam zanotuję za chwilkę po skończeniu tego live'a, zanotuję Wam w komentarzu czy w opisie do tego live'a i mam nadzieję, że, że się widzimy właśnie na tych live'ach. Chciałbym powiedzieć jeszcze, podkreślić, że te live'y, które, te, te spotkania, które prowadzi Monika i Jacek, one są oprócz tego, że takie mm, te, te, teoretyczne, można powiedzieć, przekazują w nich, Monika i Jacek przekazują w nich takie teoretyczne i praktyczne strony biznesu, to dodatkowo sami oni swoimi emocjami, swoim sposobem mówienia, swoim przekazem powodują, że, że mamy, że wy jako widzowie będziecie mieli okazję odebrać trochę pozytywnej energii z ich strony, także nawet chociażby przez to zapraszam Was do, do odsłuchania tego spotkania. Jeśli macie ochotę być na tym spotkaniu, to odezwijcie się do mnie, skomentujcie to wideo, to nagranie albo napiszcie do mnie prywatną wiadomość i przekażę Wam zaproszenie na to spotkanie. Jest ono, odbywa się na platformie Zoom, tam mamy ograniczoną ilość osób, więc dlatego nie publikujemy ich, tych, tych linków na naszych profilach, ponieważ chcemy, żeby tam znalazły się tylko osoby, które są faktycznie zainteresowane albo otwarte chociażby na to, żeby posłuchać i żeby potem na spokojnie, samodzielnie podjąć decyzję. Natomiast osoby, które tak po prostu, bo, bo się nudzą i, i, i chcą tam posiedzieć może, czy zająć miejsce, być może zajmą wtedy miejsce osobom, które tak naprawdę są dużo bardziej zainteresowane. Także tak tylko tłumaczę ten sposób działania, dlaczego te linki nie są publikowane. Właśnie dlatego, że na tej platformie jest limit miejsc. Zapraszamy osoby z różnych stron. Moje osoby z, z mojego zespołu, które ze mną współpracują, również zapraszają swoich, swoich znajomych. Tak więc ta, ta grupa, ten pokój zoomowy mocno i szybko się wypełnia. Tym krótkim przekazem do Was chciałbym Was jeszcze raz serdecznie zaprosić. dwudziesty dziewiąty, jak zrobić tego menadżera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no i trzydziestego grudzień o godzinie dwudziestej, po co tego menadżera robimy i jak to zrobiła Monika Walkiewicz i Jacek Walkiewicz. Zapraszam Was serdecznie, mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia w prywatnych wiadomościach bądź komentarzach. Trzymajcie się, a gdybyśmy się nie słyszeli, to udanej zabawy sylwestrowej i do zobaczenia zaraz po nowym roku. Nie wiem, czy w środę będzie live, bo to chyba jakoś wypada w Sylwestra, więc nie wiem, czy będę organizował, ale zaraz po nowym roku, w piątek, widzimy się ponownie w nowych live'ach i nowych tematach biznesowych. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.